Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z trzecim tomem komiksu Sami, Klan Rekina. Jest to komiks Gazzottiego i Vehlmanna. Tym razem spotykamy się z kolejną odsłoną. Dzieciaki, które poznajemy w pierwszym tomie, doświadczyły zniknięcia dorosłych. Dzień wcześniej wieczorem obserwujemy, że napięcie rośnie i coś dziwnego zaczyna dziać się w powietrzu. Następnego dnia rano dzieciaki budzą się i nie ma ani jednego dorosłego. Bardzo szybko piątka odnajduje się i zaczynają tworzyć małą grupkę, z którą współpracują, która ze sobą współpracuje. No i widzimy, jak potrafią dokazywać, są jak urwisy spuszczone ze smyczy. W drugim tomie już są lepiej zorganizowani, ale nadal jeszcze brakuje im dyscypliny i są troszeczkę beztroscy. Do tego zaczynają się w okolicy dziać dziwne rzeczy. Pojawia się tajemniczy nożownik. Cała akcja naprawdę mnie bardzo zaskoczyła miło, a zwłaszcza jeden z bohaterów i jego empatyczne zachowanie. Tym razem ten sam bohater w klanie rekina jest po raz kolejny taką postacią, która wybawi bohaterów od złego. Cała akcja zaczyna się dość prosto od ich zwyczajnych przepychanek, narzekania na codzienność i do tego wszystko w takim troszeczkę apokaliptycznym krajobrazie, bo dzieciaki wyruszyły z miasta i szukają cywilizacji, szukają miejsca, w którym mogłyby się osiąść. Niestety okazuje się, że wszystko jest opustoszałe, dookoła wszystko spalone, a jakby tego było mało. Po tych pustych obszarach grasują bandy wygłodniałych psów. Przed taką bandą ratuje ich przywódca klanu rekina. No niestety szybko okazuje się, że ten przywódca to dyktator, który wśród dzieciaków, które zgarnął pod siebie, stosuje bardzo terrorystyczne metody i jest przywódcą totalitarnym. Jego idolem jest Hitler i absolutnie zły ojciec, surowy. Cały komiks, seria jest naprawdę bardzo zaskakująca. Jest alternatywą do takich słodziutkich komiksów. Pozwala na poruszenie naprawdę ważnych tematów. Polecam i do zobaczenia.